Widzowie, z tej strony Parowczyjan <clears throat> i zaczynamy kolejną tą. Sorki, że tak nie zadbawałem o kanał, nic nie wrzucałem, ale po prostu jakoś mi się tak zapomniało. <laughs> No, ale dzięki za 20 subików. Lecimy po więcej. O, taka legenda ładna. Dlaczego? Dobrze. No nie ma legendy, ale i za to pan Kukandu. Dobra, no i zaczynamy sobie. Zobaczymy, czy mi się coś uda tu zdobyć. Przełożę was tu, żeby to nie przeszkadzało. Czy będzie przeszkadzało, to... No, ale dobra. No co będzie? Taka gierka? Spin Go Run. Już wiem, kto będzie bił tym. Ale mnie tu, ale mnie tu, ale mi tu, ale mi tu pasuje, ale mi tu pasuje, ale mi tu pasuje, ale mi tu pasuje, ale mi tu pasuje. Że on jest dalej, bo ma to. Dobra. <clears throat> Dzisiaj spróbuję nie zapomnieć o tym, że jestem tu i nagrywam odcinek. <laughs> Spróbuję nie zapomnieć, widzowie. A pomyślmy sobie, co jakby wydać te pieniądze, które zarobię za kilkanaście lat. Znaczy ja mam nadzieję, że szybciej zdobędę te 1000 subów i będę zarabiać. Ale jak będę miał, to wydam to na te gry, które grałem. Gram i grałem. Muszę uważać też na tych graczy, bo nie, no ty dwa. No i dupa, no i dupa, nie. Oby mi się udało. Oby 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 się udało. A i mnie. I mnie. Nie, chyba im się uda, a mnie nie.
Nie, no i dupa. Pupa. Nie no. No i przegraliśmy, nie? Przegraliśmy. Wygrać nie mogliśmy. Ale dobra. Może być i to, bo ja właśnie tutaj to chcę zrobić. Znaczy, chciałbym najbardziej to... Nie, w sumie nie. Nie, po co ja mam kupować teraz karnet? Znaczy tylko po tego, ale... No też mi to kusi. Wolałbym to mieć niż nie mieć nic, ale tam. No, wolę później wydać kasę. Mieć coś fajnego. Nie? Przed pięść. No i sobie kupię tą pięść. Ale fanta zapierdzielę ci z bażanta. Ale no, na razie to nie widzę żadnych przeszkód ani które nie zakazują. Nie no. Ja chyba tego nie przejdę. Konkretnie mówię. No nie. Ej. Naprawdę. To będzie mój najgorsze granie w Stumble Guys. Nie. Przegram. Przegram. No i przegrałem, nie? Ej, nigdy mi się tak nie zdarzyło przegrać. Tak, nie? Że ja już jestem doświadczony. I chcę tylko powiedzieć, jak mnie słyszysz. <laughs> Jak on się nazywał, ten noob? A, Sharikan. Sharikan, jesteś noobem z Stumble Guys. Jesteś taki beznadziejny. Jesteś jak bot, nawet gorszy. Masz tyle IQ, ile ma bot, czyli w ogóle nie ma IQ. W Stumble Guys oczywiście mi chodzi. Bo wiem, że jesteś większym twórcą, ale też starszym i ma pieniądze. I nawet, że masz pieniądze, to ci jeszcze nie daje to, że jesteś najlepszym youtuberem. Bo nawet Vito, ten loser, jest od ciebie lepszy. Ten loser. Ten loser jest od ciebie lepszy. Naprawdę. Jak jeszcze nie nagrywałeś ten, to było lepiej, bo nikt nie mówił na ciebie noob. Bo ja też nie mówię. Ale i tak jesteś noobem. Totalnym baconem. No. I nie. Nie. I znowu raz nie.
Ja nie zabieram kontentu tamtemu, co obraża tam tych youtuberów. Ja nie zabieram teraz kontentu. Nie. Co ja bym zrobił? Co musiał zrobić, żeby zabrać komuś kontent? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nigdy nie ukradłem nikomu pomysłu. <clears throat> I mam nadzieję, że przypadkowo też nie tutaj, bo tutaj jest możliwe, że właśnie stracę konto przez taką głupotę. Tak jak prawie zginąłem tu przez moją głupotę. Ale szkielet chyba nie przejdzie przez, no właśnie, własną głupotę, bo jest dwóch szkieletów. No, ten szkielecik przegrał, bo był zbyt głupawy. To nie na chwilę. Przegram. <clears throat> Przegram. To już jest bez wątpienia. O, patrzcie. No. Dlaczego <laughs> napisał haha, jak przecież jestem totalnym no. Nie! Ej, dobra, ja teraz nie robię tego triku, ale ja przegram. Chyba że zrobię wszystkie. I gdzie to był speedrunner dosłownie, nie? Ej, czy on nie pobił rekordu świata? Uuu. A. To tylko to. Ach. Dobra, ale załóżmy sobie to. No, nawet ładne. Ale ja chciałem nowe tego zrobić, więc no. A nie takie coś, więc no. Bo to jest takie, no kto by to zauważył? Chyba ten, który tylko po prostu gra, żeby zobaczyć, jak wyglądają wszystkie rzeczy ludzi na przykład. No tylko może takich ludzi, nie? To obchodzi. Bo speedrunnerów, nie? Ale chyba coś mi to daje, czy nie? Nie, to mi spowolnia. To mi spowolnia. Nie, nie. Jak to jest akurat przez to, to ja się posram.
No Ej, jak przez to... Dobra. Niestety, znaczy... Niestety. Niestety. Nie zrobił mi tak, że mnie przytulił i rzucił. To wtedy bym miał już. Tak już przerąbinę. Trochę. No nie, jeszcze troszkę. I sobie jem, żeby mieć siłę. Jest! No, dobra. Mogę sobie taką dużą sztukę zarzucić. Pozdrawiam Aberę. Lele. Co? Chwila. Dobrze, wróciłem do was, widzowie. Po prostu miałem jakiegoś laga. Nie, no i... No, dobrze, zaczniemy sobie nową rundkę. Widzowie, by... Ten. Najgłupszą rzeczą, co by mogła zrobić Kilka Games, nowa aktualizacja, to by było tylko jedna rzecz.
Kropka levelów. Bo tu jest level. A? Jakby to dodała Kitka Games, to by większość graczy się wkurzyła. Czy w sumie chyba wszyscy. Nie? No. Naprawdę to by było smutne. Jakby Kitka Games takie coś dodała. Takie jakby było napisane super duper wydarzenie, nie? O. Co? Samo? Nie, to jest za dużo kaski. Ja nie mam dużo kaski. Dobra. Sobie wyrzucimy, bo kupujemy. <clears throat> Ale to byśmy mogli zrobić tak. Powiem. Nie. Dobra, zróbmy to. O, kuchnia. Jak mi wystrzeliło. Dobra, zobaczmy sobie kolejną rundkę. Botbash lubię. Musiałem na chwilę wyłączyć nagrywanie, bo miałem jakiegoś wirusa. Albo laga. Pewnie zastanawia was, jak niby miał laga, jak przecież grał na to. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Dobra, to... Dobra. O! Fajnie. Zobaczmy. Ja nagrywam każdą część filmu, nie robię takich tych, znaczy czasami jak tam coś się stanie, to muszę niestety zrobić tak, żeby mi nie słychać było innych oczywiście domowników, bo mieszkam w bloku i no tu jest bardzo dużo hałasu. Wybaczcie mi, jak będzie ten, ale pamiętajcie, blok. Blok to już nie są przelewki.
Blok! Jak blok dasz? Znaczy nie jest fajne <laughs> życie w bloku. Haker plus 9 9. <laughs> To nie jest haker. Żaden, bo nie przeszedł. Ale... Ej, powiedzcie, jaka, znaczy w komentarzach, jak oczywiście będą komentarze, bo nie wiem. Napiszcie w nich. Czy ja też mam na cały świat, czy mam tylko na Europę pokazywać? Bo to mnie troszkę ciekawi. Znaczy nie tyle, co troszkę. Bardzo mnie to ciekawi. Jak wy mi poradzicie, nie? Bo też kawałeczek, może wam to się zdać dziwne, ale kawałeczek tego kanału to jest po prostu... Ej, ja myślałem, że przegram. Nie? Że nawet nie przejdę. A jestem pierwszy. Ale pewnie zaraz to się zmieni, bo tryhardy przyjdą i... No mówiłem. Ale jakoś... Dobra, ale... Nie, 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 nie. Jest! A w ogóle Abera. Mam takie pytanie. Czy nie zrobiło ci się żal twojej dziewczyny? Nie wiem czego w sumie. Gdy po prostu jak dropnęła ci... Ona chyba? No chyba ona. Dropnęła ci Roberta Lewandowskiego. Dropnęła ci Roberta Lewandowskiego. No powiedziałeś Sui! Sui! Muchas gracias, afición. Sui! To nie zrobiło ci się jej żal, bo naprawdę to ona mogła, jak to jest oczywiście twoja żona, to mogła wziąć z tobą rozwód. I to nie są żadne przelewki, naprawdę. Naprawdę. Znaczy, <laughs> nie wiem, czy wy to robicie tylko dla kontentu, że jesteście jakby razem, czy to jest prawdziwe, ale ja raczej myślałem, że to dla kontentu, a nie do A wiecie czego? Ja myślałem, że na początku myślałem, że tylko dla content, nie? Że youtuberzy się tam zakochują dla contentu. No i w sumie tylko masz jedną prawdziwą miłość. Robert Lewandowskiego. W swoim sercu. Nie, ale naprawdę to było fajne. Ale ja gram z totalnymi tryhardami, ale zobaczmy, jak oni grają. Widać, kto jest większym tryhardem. Oni. <laughs> Słuchajcie. Ta gra bardzo zżera czas, patrzcie. Jest teraz 20, nie? 20 jest. No i patrzcie, patrzcie, patrzcie sobie, ile to zajmie. Załóżmy, że jest tam 20, nie? No jeszcze się... I hierna. Hierna. Po prostu sobie ustawiłem na inny język. No i ja już nigdy nie popełnię tego błędu. I zrobię coś, co mi nic nie zrobi. Czyli jestem tu bezpieczny. Ja nie wiem, czy to było takie bezpieczne, ale dobra. Prohibidu! Ale naprawdę, Abera, nawet że cię pozdrowiłem, to nie znaczy aż tyle, żeby... Znaczy, na pewno, no, Abera nawet mnie nawet nie zaprząta sobie mną głowy. Chociaż może... Kto wie? <laughs> Może myśli, żeby mnie jakoś tutaj zaproponować jakiś content kogoś. No i zrobię ten content, a no i mnie pozwie. Nie. Kaszel tak. <laughs> To jest moja supermoc. Jak dakanie. Nie znacie mnie, więc nie oceniajcie mnie. Ja mam ten. Nie! Kurde. Masz kulo, jebut. Jebut. Jebat, je co? Nie, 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 nie. No kurde.
Dobra, tutaj ta. O! No i przeszliśmy dalej. No i... <laughs> No. No i teraz będzie finał. A co by z takim finałkiem zrobić? Ja nie wiem. A powiedzcie, czy wy też mieliście szkołę w środę? Na przykład ci starsi mieli w środę, no nie musieli iść do szkoły po prostu, nie? No i mieli essę totalną, nie? To trochę dziwnie brzmi, bo dorośli, essa, no chyba tylko pani od angielskiego może mieć essę, nie? Oprócz bachorsztyków. Hibito. Nie! Ola. Nie! No i spadliśmy. Ale to nic, bo no. No i ja naprawdę bym chciał mieć ten epic ten albo jego. To jest moje marzenie, żeby mieć emotkę. Od ilu czasu? <laughs> Nie wiem, ale no naprawdę by było przyjemnie mi mieć to, ale no nie mam tego. <clears throat> I chciałbym też nie mieć szkoły. Powiedzcie, czy też byście woleli nie mieć szkoły? Znaczy, jak kujon mnie ogląda, to ja się postradam. Oczywiście nie mam nic przeciwko, jak mnie zasubskrybuje, ale no jak to usłyszę, to trochę mi tak głupio. Ale no po prostu kujony tak robią. Jak tu jest jakiś kujon, to bardzo cię przepraszam za to, co powiedziałem. No, ale w sumie chyba <laughs> kujon się za to nie obrazi, nie? Bo co w tym obraźliwego? Kurde.
Z mojej twarzy poszło. No co? No, powiedz, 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 kujonku. Co z mojego ust wyszło? Takiego potwornego. Wow! Ale to było mocne. Syria. Ale to było mocne. Mamy tylko 63 pingu. To bardzo malutko. Ja bym chciała oczywiście grać z botami, żeby mieć szybszą wygranką. Znaczy, z ludźmi jest po prostu tak raźniej, ale no. Dobra, czy przeżył nowy skin? John Cena, Luvina? Nie. A jest bananek i jest Superman. Dobrze, więc zaczynamy. Paint Splash? Ej, chwila, czy to jest finał? Nie mówcie. A, dobra, to nie jest finał. Już się bałem, bo nie lubię tego na finał. Po prostu bym przegrał, nie? No i tyle powiem wam. No i bym przegrał po prostu, bo jestem zawsze najgorszy. Inni tutaj mnie podkasza. Łódź. No widzicie? Jaki jestem beznadziejny. Nawet tego triku nie umiem ani razu. Pierwszy raz mi się teraz udało. W życiu. Boom, boom. Udawanie z siebie i imbet. To jest udawanie. I takie jak dziecko, nie? Sobie naśladuje jakiegoś pana i go nie lubicie, to będziecie, jak go oczywiście naśladuje, to powiedzcie: nie udawaj idioty. To będzie... Zobaczymy, co będzie. Kosmos na finał. Finał, finał. Drodzy widzowie, Prohibido na finał. Siri. No, dobrze, więc no. Tutaj mamy... Kończę odcinek. Dobra, miałem jakiegoś laga. Znowu. Nie lubię takich lagów. Ale dobrze, i tak w sumie muszę odrobić lekcję, więc pa!